Siema, tu Wahacz. Wraz z Allegro, które jest sponsorem tego odcinka, zapraszam na test wideorejestratora Mio MiVue C312, kosztującego w momencie nagrywania tego filmu około 200 zł. Startujemy! Na wstępie wspomnę, że Allegro jest sponsorem odcinka, ale zdecydowanie nie opinii o produkcie. Na Allegro doszukałem się ponad 100 stron z ofertami różnych kamer tego typu, więc jest to dobre miejsce na znalezienie takiego sprzętu, obojętnie czy będzie nim testowane C312, czy nie. W skład zestawu sprzedażowego wchodzi oczywiście kamera, mamy też przyssawkę do szyby, kabel zasilający oraz instrukcję. Kartę pamięci microSD trzeba dokupić oddzielnie. Slot na wspominaną kartę microSD znajduje się z boku obudowy, która jest zmontowana w sposób bardzo solidny, nic tutaj nie trzeszczy. Mamy też dobrej jakości czarny plastik, po bokach przyozdobiony paseczkami, które są wyżłobione, jest logo Mio. Wokół obiektywu mamy taki designerski trochę dodatek w postaci czerwonej obwódki, więc pod kątem jakości wykonania, też tego jak ten sprzęt wygląda, moim zdaniem bardzo pozytywne robi on wrażenie. Kamerę do szyby przytwierdza się za pomocą przyssawki. Jej obsługa jest bardzo prosta, bez problemów można to robić jedną ręką. Dla osób, które przenoszą sprzęt pomiędzy różnymi samochodami albo chcą go szybko zupełnie schować, super rozwiązanie, zdecydowanie wygodniejsze moim zdaniem niż taśmy samoprzylepne. Do źródła zasilania testowany Mio podłącza się portem mini USB. Kabel dołączany do zestawu ma 3,5 metra długości, więc bez problemów można go jakoś ukryć, chociażby puszczając po podszybiu. Nawet producent do tego zachęca, ponieważ port USB ma orientację tak, że kabel wychodzi do góry. Jeśli ktoś nie planuje takich operacji, to estetyka się trochę zmniejsza, ponieważ kabel nie tylko zwisa, ale też zwisa od góry do dołu. Omawiany wideorejestrator nie jest wyposażony w baterię ani żaden przycisk służący do włączania bądź wyłączania go, dlatego ta procedura odbywa się poprzez po prostu wyciągnięcie wtyczki albo bezpośrednio z urządzenia, albo z pokładowego gniazda 12V, ponieważ tylko takie złącze jest zawarte w zestawie, jeśli chodzi o kable. Dlatego jeśli ktoś ma na przykład taki dedykowany rozgałęziacz na gniazdko zapalniczki, to też dostałem taki dodatek od Allegro i muszę przyznać, działa bardzo fajnie. Mamy 2,1 ampera, 1 amper, można sobie dwa urządzenia ładować. To musi się albo z takim gadżetem pożegnać, albo zainwestować w dodatkowy kabel USB, mini USB.
Testowany model Mio jest naprawdę mały, waży 55 gramów i ma też neutralny design, więc instalując go gdzieś koło lusterka mnie nie rzucał się w oczy praktycznie wcale. Jakbym się wysilił i jakoś poprowadził mu kabel, aby nie zwisał luzem, to już w ogóle byłby zakamuflowany na maksa. Chociaż tutaj też trochę zależy od samochodu, bo są modele z rozbudowaną sekcją czujników koło lusterka, gdzie taka kamerka mniej będzie zwracać na siebie uwagę, a bardziej w autach, gdzie po prostu lusterko wewnętrzne przyczepione jest do szyby i nic za bardzo się wokół niego nie znajduje. Kamerą steruje się przyciskami po prawej stronie jej obudowy. To sterowanie jest bardzo proste, menu nie zawiera zbyt wielkiej ilości opcji, można albo odtworzyć nagrania, albo aktywować, bądź też dezaktywować nagrywanie dźwięku. Mamy też podstawowe ustawienia wideo, to znaczy długość klipu. Pętla może być albo minutowa, albo 3-minutowa, jest częstotliwość odświeżania 50-60 Hz, czułość czujnika przeciążeń, 3 pozycje do wyboru i to by było właściwie na tyle. Można jeszcze sobie wejść w system, zmienić godzinę albo zmienić język. Jak widać na liście jest polski. Jeszcze tylko wspomnę, że drobne pionowe paseczki widoczne na niektórych nagraniach nie są spowodowane przez kamerę, a samochód, w którym ją testowałem i który miał podgrzewaną przednią szybę. Omawiany model Mio ma sensor o rozdzielczości 2 megapikseli, obiektyw o kącie widzenia 130 stopni i nagrywa w rozdzielczości Full HD. W słoneczny dzień największym wyzwaniem dla kamery jest jazda pod słońce, co generalnie stanowi duże wyzwanie dla kamer w ogóle, ale Mio zachowuje się wtedy dosyć dziwnie, bo bardzo mocno zdaje się podbijać czułość, przez co obraz robi się bardzo zaszumiony. Gdy nie ma słońca w kadrze, robi się lepiej i szumy się zmniejszają, zostaje za to przeciętna szczegółowość obrazu taka, przy której trudno jest, nie jadąc komuś na zderzaku, odczytać numery rejestracyjne. Problemem jest też to, że ekspozycja ustawiana jest przesadnie na bezchmurne niebo, przez co podłoże zdaje się być jak dla mnie zbyt ciemne. Osobiście wolałbym bardziej przepalone niebo, a lepiej naświetlony asfalt. Średnio też podoba mi się tak szybkie i ostre dostosowywanie jasności obrazu kamery, na przykład podczas jazdy pod wiaduktami czy koło drzew. Mogłaby to robić, jak na mój gust, mniej skokowo, albo niech po prostu oprogramowanie da większy priorytet podłożu i gdy ono jest dobrze naświetlone, to niech wideorejestrator będzie mniej chętny do skakania z ekspozycją. Jadąc już po zachodzie słońca, jakość robi się lepsza, to znaczy kamera nie musi zmieniać tak często ekspozycji, kontrast się zmniejsza, więc obrazek wygląda lepiej. Wciąż jednak zostaje problem zbytniego dostrajania ekspozycji pod niebo, dzięki czemu ma ono naturalne, ładne kolory, a jezdnia jest nieraz zbyt ciemna. Trochę lepiej wypada to przy zachmurzonym niebie, chmury jednak zmiękczają światło słoneczne, więc i scena jest wtedy najbardziej prawidłowo naświetlona.
Tak jak wspominałem, tablic rejestracyjnych często testowana kamera z odpowiednią czytelnością nie nagra, dlatego istotne w identyfikacji innych pojazdów mogą okazać się nagrania audio, które wychodzą tak.
Teoretyczny sprawca teoretycznego wykroczenia ma numery rejestracyjne, na przykład WEXXX2X. I gdybym chciał, żeby to było zapamiętane również w warstwie audio, to tak by to brzmiało.
Niesamowicie pozytywnie kamera zaskoczyła mnie za to w nocy. Obraz jest wtedy oczywiście zaszumiony, ale na tyle mało, że nawet w otoczeniu bez żadnych świateł innych niż mojego samochodu ostrość nagrania jest odpowiednia i sporo widać. Ekspozycja nie szaleje też, gdy w kadrze pojawiają się dodatkowe źródła światła, np. latarni czy innych samochodów. Przetestowałem też widoczność pieszych, ale żeby nie jeździć bez sensu i nie szukać przypadkowych ludzi, sam się w niego wcieliłem. Tak wyglądam ja w zwykłej ciemnej kurtce. A tak w kamizelce, którą zdecydowanie warto nosić po zmroku poza terenem zabudowanym, którą na potrzeby tej próby też dostałem od Allegro. Kamera nagrywa w nieskompresowanym formacie AVI, obsługiwanym bezproblemowo przez popularne odtwarzacze komputerowe. Jedna pętla trwająca minutę zajmuje dużo, bo około 170-190 MB, co oznacza, że na karcie 32 GB można zmieścić jakieś 2,5 godziny nagrań, zanim zaczną się one nadpisywać. Jeśli coś się na drodze wydarzyło i kluczowe jest dla nas, aby konkretny moment na pewno nie został na karcie pamięci zastąpiony jakimś innym, trzeba nacisnąć dolny przycisk na obudowie i wtedy kamera tworzy odpowiednio nieruszalny przez nią plik. Testowany model ma też wbudowany trzyosiowy czujnik przeciążeń, który po wykryciu czegoś, co przypomina zderzenie albo inną nieprzewidzianą sytuację drogową, automatycznie zacznie nagrywać chroniony przed nadpisaniem film. C312 nie jest za to wyposażony w moduł GPS. Mio C312 to podstawowy model w ofercie tego producenta i cudów się po nim nie spodziewałem, ale jakości umożliwiającej odczytywanie tablic rejestracyjnych innych pojazdów już tak, a na to niestety często nie można w przypadku testowanego sprzętu liczyć. Jest to bardzo poważna wada tego urządzenia i przyćmiewa ona trochę jego również poważne zalety, takie jak niewielkie rozmiary i super prostą obsługę, z którą powinien poradzić sobie każdy, nawet niezbyt biegły w technicznych kwestiach kierowca. Trudno jest mi zatem testowany model z czystym sumieniem polecić. Polecam za to, aby każdy na podstawie nagranego przeze mnie materiału sam odpowiedział sobie na pytanie, czy jakość oferowana przez C312 mu wystarcza, czy nie. Jeśli nie, to tak jak wspominałem na wstępie, na Allegro można znaleźć masę ofert z różnymi kamerami samochodowymi, więc każdy znajdzie tam model optymalny dla siebie. Odnośniki do wszystkich prezentowanych produktów, które dostałem do testów, znajdują się w opisie tego filmu, polecam rzucić na nie okiem. A ja tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Na razie!